Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Kozaczek. A takie na materiał na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, powracamy sobie do PS-a. Zapewne wiele osób by się zdziwiło, bo mówię, PS-a dawno na kanale już nie było. Do niego powracam. Generalnie jakby ktoś się dziwił, dlaczego odinstalowałem PS-a i zainstalowałem nowa, bo dowiedziałem się, że teraz jak zainstaluję sobie PS-a nowa, moi drodzy, to dostanę Messiego. Więc Messiego, Ronaldo i Rashforda dostanę. Więc będę musiał jakoś ich wkomponować do składu. Właśnie pytanie jest, jak to będzie trwało, bo powiem wam tak, generalnie nie wiem. Ale dobra, to jak się wczyta, to was wrócę. A nie, czekajcie chwilę, jeszcze można poczekać chwilę. Mówię. Bo grałem sobie wcześniej pod odcinkami i wcześniej pobrałem sobie tą wersję, żeby zobaczyć, czy to rzeczywiście działa. I faktycznie dostałem Messiego, Ronaldo i Rashforda, tylko po prostu nie miałem za bardzo jak ich połączyć w składzie, bo wybrałem formację do dupy, więc nie za bardzo miałem jak to zrobić, ale powiem wam tak. Da się to zrobić rzeczywiście, więc ogarnę to, słuchajcie. Dzisiaj sobie zobaczymy, czy to w ogóle zadziała, czy to będzie, czy dam radę to zrobić w ogóle, więc słuchajcie, dobra, przerzucamy to. Jesteśmy już. Select, dobra, słuchajcie, skip, dobra, trzeba to posklipować wszystko, bo niepotrzebne mi to. No ja wiem, jak się gra, więc można to posklipować. Dobra, słuchajcie, wybieramy sobie, wiem, no generalnie to nie będzie coś ciekawe, bo to teraz trzeba wszystko od nowa wybierać. Ale słuchajcie, oczywiście, jak mógłbym wybrać inaczej niż oczywiście Barcelona? Dobra. Oczywiście musimy spisać swoje dane w ogóle. Czekajcie. Dobra, nazwijmy się... Dobra. Okej, teraz czekajcie. Dobra, bazy team, czekaj. Nie, no, czyli... Aha, to jest drużyna. Czekaj, team name. Dobra, drużynę nazwiemy, słuchajcie... Czekajcie chwilę. Dobra. I damy sobie skrót. Dobra. Damy sobie taki skrót, ok. Dobra, słuchajcie, teraz wybieramy sobie formację. Tylko pytanie, jak ta formacja wyglądała? Czekajcie, 4, 2.
Kurde, wolałbym jednak inną formację. 4, 3, 1, 2, czekajcie. No słuchajcie, ja idę w 4-3-3, więc najwyżej Rashforda po prostu przepalimy w Messiego. Dobra, słuchajcie, mamy menadżera. I teraz zobaczcie, mamy nasz klub. Oczywiście nie jest to. Bo teraz jak przejdziemy sobie do Clubhouse, czy tam do czegoś, dostaniemy tych trzech zawodników. Więc zobaczcie, najpierw trzeba wtedy wszystko zaakceptować te. Okej. Mamy tutaj coś, dostaliśmy. Widzicie, o patrzcie, widzicie, dostaliśmy Ronaldo, Rashforda, Davisa, Messiego, jakiegoś skauta, ale mówię, widzicie, mamy, patrzcie, odbieram sobie to wszystko i nagram wam też, że odbieram te początkowe piłki, ale powiem wam, jak na początek składu, to jest naprawdę nieźle. Trafić Ronaldo, Messiego, ale dobra, zobaczmy sobie, to jest, powiem tak, w FIFA nigdy czegoś takiego nie będę miał, ale oczywiście wracam do FIFA Mobile, jestem aktualnie w trakcie robienia totsów, więc no, wykonywania totsów z ligi. Czekajcie. Zobaczmy, co my tu mamy ciekawego. Jeszcze Chelsea, ale tu nie ma. Patrzcie, jest ten lewy 90, 98. Którego, dobra. Tu jeszcze mamy karty z Ligi Mistrzów, więc zaraz sobie zobaczymy to. No słuchajcie, zacznijmy może od Davisa, bo Davis jest najsłabszą kartą z tych wszystkich, bo ma najniższy overall. No słuchajcie, robimy sobie Davisa. Powiem tak, to będzie fajny lewy obrońca do składu. Słuchajcie, oczywiście mógłbym go nagrywać i w ogóle, ale... Dobra, słuchajcie, Davis będzie robiony. Także dobra. No słuchajcie, możemy go w sumie skipnąć, bo to Liga Niemiecka to tam... Albo dobra, nie będę dzisiaj skipował. No słuchajcie, dobra, jest Alphonso Davies. Także no cóż. No słuchajcie, Davies trafiony, teraz lecimy, dobra. Może teraz pójdźmy po... Dobra, teraz możemy, słuchajcie, pójść po Rashforda. Słuchajcie, dobra. Jak wygląda Rashford? Jakie ma w ogóle overall? On ma... Słuchajcie, Rashford ma 89, tak samo. Kurde, on ma pozycję LW. O, trochę słabo, bo ja chciałem, kurde, bo ja chciałem grać Ronaldo na LW. Słuchajcie, teraz wam mówię, że teraz PS będzie się pojawił w każdą środę. Odcinki z PS-a. I tym razem już nie będę odinstalowywał PS-a, tylko po prostu będę robił to dla was od nowa. Słuchajcie, czy dzisiaj będzie jakiś gameplay? No szczerze nie wiem, bo nie chcę się nagrać gameplayu. No chyba że odcinek będzie trwał krótko, to coś wam nagram oczywiście, ale... Dobra. Czekajcie, tutaj mamy Ronaldo, jeszcze Messiego, dobra. Zacznijmy może od Ronaldo. Messi na koniec, jako że to piłkarz mojego ulubionego klubu, czyli Barcelony. To może Messi na koniec, dobra. Słuchajcie, patrzcie, to odbieramy sobie potężnego Cristiano Ronaldo.
Patrzcie, cyk. Oczywiście Liga Włoska, Serie A, bo jak inaczej. Dobra. Ronaldo. Okej. Słuchajcie, mamy... Wow, ale w ogóle Ronaldo ma dziwną twarz w ogóle. Pomijam fakt, ale 90, on ma overall 95, o kurwa. To nie jest źle ocenione. No to jest Messi. A czy to jest ten Messi, ten młody Messi, taki ten... Nie, to jest inny Messi, bo wiem, że w normalnym PES-ie chyba na początku gry był Messi, który miał 90... A, to jest karta Iconic Moment w ogóle. Czyli to jest no taki Messi, który jeszcze gra, ale według PS-a to już jest karta Iconic Moment, czyli legenda po prostu według PS-a. W sumie jakby nie patrzeć, Messi jest legendą, więc pomimo tego, że jeszcze gra. Ale fajna animacja, ty! Ja takiej animacji nie było wcześniej. Ale fajnie. Ty, to ja wcześniej trafiłem zwykłego Messiego, to nie jest. Ale fajnie ten Messi. <laughs> Messi wrócił do Barcelony, tak. Właśnie specjalnie dlatego wziąłem ten herb Barcelony. Słuchajcie, czy my coś dzisiaj dostaniemy? Właśnie specjalnie dlatego wziąłem herb Barcelony, bo słuchajcie, no dobra, odbieramy teraz sobie jakiegoś zawodnika do Barcelony. Dobra, kogo to można trafić w ogóle? Chyba się nie dowiemy, bo nie mam neta. Więc chyba się nie dowiemy, kogo można trafić. Słuchajcie, chyba się nie dowiemy. Czekajcie chwilę. O! Dobra, jednak poszło, słuchajcie. Messi też tego, czyli ogólnie to jest cała Barca. Oczywiście stawiam, że to będzie pewnie jakaś biała piłka czy coś w tym rodzaju, więc pomijmy to. O, Oscar Mingueza, a jednak brązowa. Więc tragedii nie ma. Spodziewałem się białej, no ale dobra. Oscar Mingueza nie jest zły w sumie. Dobra, co my tu mamy teraz? Dobra. Powiem tak, generalnie napastników mamy. Więc słuchajcie, poszedłem w golkipera, bo golkipera mamy słabego, więc słuchajcie, odbierzmy sobie jakiegoś bramkarza. Bo golkipera mamy słabego. No, to jest jakiś biały zawodnik dopiero, więc trzeba odebrać jakiegoś bramkarza. Może, o, czekajcie, bramkarz z niemieckiej, czyżby Neuer? Raczej nie. Znaczy to niekoniecznie niemiecka, bo to po prostu jest reszta świata. Dobra. Kto to jest? Jakaś biała piłka. One to jest Schalke. Bramka z Schalke, Ruben Blanco. Coś, no to te bramkarze sobie sukserujemy, po co mi oni potrzebni?
Ja będę miał chociaż bramkarzy dostępnych, więc... Znaczy po... A nie, w sumie czekajcie. Dobra. Drugi bramkarz niech będzie, drugi bramkarz, bo może być potrzebny. Czekajcie, teraz mamy już wykonane wszystko z tego samouczka, tak jakby tak zwanego samouczka. Więc dobra, zobaczmy sobie teraz, słuchajcie. Squad management, okej. No teraz to tam wszystkie te tutoriale początkowe. Dobra, słuchajcie, widzę się z wami za chwilę, jak już zrobię to, co trzeba wykonać wszystko. No słuchajcie, zobacz, słuchajcie, już jestem z powrotem. Słuchajcie, udało mi się Messiego dać na RWF, gdzie chłop ma overall 98 normalnie. Player positions, no dobra, bo tu ma... Dobra, damy go na second strikera, niech ma 96. O, patrzcie, widzicie Messi jako second striker. Na tej pozycji będzie po prostu robił robotę. Także słuchajcie. No on będzie robił robotę na tej pozycji. Będzie jako prawy skrzydłowy grał. Słuchajcie, czy my teraz coś dostaniemy? Aha, convert player, dobra, no czy jeszcze nie. Słuchajcie, teraz jestem na trenowaniu zawodnika, więc słuchajcie, wiecie co? Wytrenujemy sobie może... No może Messiego. Ronaldo może być tego, ale słuchajcie, wytrenujemy sobie Messiego. Słuchajcie, wszystko dajemy Messiego. Wszystko, co się da. Zobaczymy, jaki będziemy overall Messi po tym. Ronaldo będzie w drugiej kolejności trenowany. Ile to jeszcze jest? O kurwa, dużo. A nie, dobra, koniec. Czekajcie, zobaczmy, jakie overall będzie miał po tym Messi. Po tym wszystkim po levelu 17. Bo chyba go wymaksujemy Messiego. To znaczy, chyba się uda go wymaksować. I tak czy nie? Słuchajcie, 98 Messi. Czyli u nas powinien mieć on overall chyba 99, coś takiego. To zobaczcie, jakie ma teraz overall u mnie w klubie. Znaczy nie ma jeszcze 100. O! Czyli teraz mamy to wszystko, co chciałem. Więc odbieramy sobie wszystko, słuchajcie. Dobra, trzeba wykonać tak, czekajcie, claimable. Dobra. Odbieramy sobie nagrody wszystkie. Słuchajcie, widzę się z wami ponownie, jak odbiorę nagrody. No dobra, słuchajcie. Jak widzicie, mamy tutaj mamy ponad 250 tysięcy monet. Znaczy teraz to trzeba wszystko usuwać te wiadomości, bo niepotrzebne mi to gówno. Dobra. Ja chcę zobaczyć, co jest teraz do trafienia fajnego. Są piłki z Ligi Mistrzów i są... Widziałem, że jedna piłka jest z informem, a druga jest piłka z tym. Jedna piłka jest z informem, a druga jest z...
A druga jest, słuchajcie, z zawodnikami z europejskich pucharów z Ligi Mistrzów. Więc za chwilę sobie to otworzymy. Czekajcie, tutaj jeszcze mamy coś za achievements. Dobra, mamy jeszcze coś. To znaczy, otworzymy sobie te piłki. Może, dobra, zacznijmy od... Dobra, nie chcę komentarza. Po co mi komentarz, niepotrzebny. Zacznijmy może od tego... Znaczy, nie będę otwierał tych piłek, bo niepotrzebne mi są. Słuchajcie, ja idę otwierać piłki z europejskich pucharów najpierw, dobra. Najpierw otwieramy jedną, z Arsenal, dobra. Zacznijmy od tych z Ligi Mistrzów, kogo tu można trafić. Ederson, dobra. Obojętnie co by nie było, to będzie to czarna piłka, więc najbardziej chciałbym w sumie bramkarza albo tego Pulisicia. Dobra, Mahrez. Słuchajcie, czy Mahrez to nie jest najlepsza karta, jaka jest w tym momencie do trafienia? Ale to jest najlepsza karta, kurde, ja mam teraz Messiego. No słuchajcie, odbieramy teraz piłkę stąd. To jest ten Lewandowski 97, słuchajcie, patrzcie. Widzicie, mówiłem? Dzisiaj to jest taki głównie ball opening, ale no trudno. Patrzcie, widzicie, to jest ten lewy. Jak ja tam trafiłem przed chwilą Mahreza, czyli najlepszą kartę, dajcie mi teraz lewego i będę w siódmym niebie. Słuchajcie, Niemcy, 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 słuchajcie, dajcie mi Niemcy. Jest Niemcy, słuchajcie, mamy niemiecką. Słuchajcie, czy ja mam takiego farta, że teraz trafię lewego? Czy to jest lewy? To jest Lewandowski! Jakie... co? Najlepszą kartę trafiłem, jaka była możliwa. Robercik, witam cię w moim klubie. 97 Lewandowski trafiony od razu. Co to się dzieje? Ej, jakiego ja mam farta, jeżeli chodzi o to konto? To jest najlepsza karta, jaka była możliwa do trafienia. Ja pierdzielę, Robert Lewandowski, słuchajcie, co to się działo? Przecież to jest najlepsza możliwa karta aktualnie do trafienia. Robercik, chodź tutaj. Robercik, Robercik, chodź tutaj, czekajcie. No Robert, no chodź do składu. Witam cię, Robert. Co tu się dzieje? Patrzcie to. No i teraz takie trio w napadzie, że to jest masakra w ogóle. Czekajcie, jakby tego Mahreza... Dobra, słuchajcie, mamy to. Czekajcie, zróbmy sobie jeszcze ławkę rezerwowych, żeby nie było. Dobra. Słuchajcie, to by ten odcinek, myślę, że nie chcę go zbytnio przedłużać. Bo powiem tak, ogólnie rzecz biorąc, fajnie, dzisiaj w tym odcinku naprawdę dużo się działo. Więc powiem tak.
Oczywiście mógłbym zagrać jakiś mecz tą drużyną, ale no wszyscy wiemy, jak wyglądają mecze u mnie w PS7, dobra. Mamy jeszcze jakieś 3, nawet więcej piłek. Słuchajcie, będzie jeszcze jedna piłka, tylko tym razem no... Co, że z Ligi Mistrzów mi się nie powiodło, bo chciałem napastnika. Chociaż teraz jak już trafiłem napastnika, to już teraz mogę po prostu przepalić. Ale dobra, słuchajcie, odbieramy teraz sobie jeszcze jedną piłkę z informów. Wydaje mi się, że muszę zobaczyć, które piłki są lepsze. Dla mnie informy są chyba lepsze. W sensie w tym momencie są bardziej ocenione. W tym momencie są one chyba lepiej po prostu ocenione. Zobaczmy sobie, bo tak, tu mamy 93 Edersona Mahreza. Kogo tu bym chciał? Może takiego Kante bym chciał, wiecie? Kante albo Fodena. Dobra, słuchajcie, raz się ryzykuje. Słuchajcie, ryzykuje się tylko raz, więc trafiamy piłkę. Jak trafię duplikat Mahreza, to będzie w ogóle hit jakiś, ale myślę, że tutaj będzie raczej liga angielska, ale słuchajcie, ja najbardziej chciałbym Kante trafić, bo Kante to jest... Dajcie mi Kante. No nie, to jest Foden chyba, nie? Co to jest? Co to jest? 11. O Boże, najgorsza karta, Zinchenko. 85, no cóż. No, to się musiało wydarzyć, skoro trafiłem lewego i trafiłem teraz na najlepszą kartę, to... Dobra, słuchajcie, także ja się z wami żegnam. Bo mógłbym wytrenować sobie Ronaldo i chyba to zrobię. Dobra, słuchajcie, także ja się z wami żegnam na dzisiaj, także cześć, cześć, narka. Widzimy się w następnym odcinku z PES-a już za tydzień.